Cześć, witajcie. Nazywam się Małgorzata Mackiewicz-Wysocka, jestem dermatologiem praktykującym w swoim zawodzie od wielu lat. Przede wszystkim interesuję się chirurgią dermatologiczną, ale też kosmetologią, kosmetykami szczególnie naturalnymi. Dzisiaj bym chciała Wam troszkę opowiedzieć o skórze, a w kolejnych odcinkach o składnikach kosmetyków, jak one działają, bądź też nie działają na skórę, czego warto szukać wśród składników kremów czy też innych kosmetyków i też coś wspomnę o różnych problemach, problemach ze zwią- związanych ze skórą czy też z włosami. Po pierwsze, skóra jest ważna, bardzo ważna i to nie tylko dlatego, że ją dobrze widać, chociaż mm, dlatego też nasz wygląd wpływa na nasze samopoczucie, wpływa na nasze kontakty towarzyskie, kontakty z innymi osobami i przez to ma dla nas duże znaczenie, wpływa w ogóle na to, jak my funkcjonujemy. Natomiast skóra jest organem i to największym organem. Ona ma około dwóch metrów kwadratowych powierzchni, gdybyśmy ją sobie całkowicie rozłożyli. Najważniejszą jej funkcją jest to, że stanowi ona barierę. Barierę pomiędzy naszym organizmem a środowiskiem nas otaczającym. Ochrania wszystko, co jest wewnątrz nas. Dlatego tak ważne jest to, żeby ona właściwie funkcjonowała. Ale skoro tworzy barierę, to skóra sobie tak to wymyśliła, że jest ta bariera jest na tyle szczelna, że ona przepuszcza tylko to, co jest jej potrzebne przed niepotrzebnymi składnikami, nas chroni, w tym przed drobnoustrojami, co jest niezwykle ważne. Warto wiedzieć, co skóra wchłonie, co, a co pozostawi na swojej powierzchni, żeby skutecznie korzystać z kosmetyków i żeby kosmetyki przyniosły dokładnie takie efekty, jakich oczekujemy. Patrząc na samą budowę skóry, skóra składa się z trzech głównych warstw. Na zewnątrz jest naskórek, następnie skóra właściwa, tkanka podskórna utworzona przez tkankę tłuszczową, która jest różnej grubości u każdego z nas. Najbardziej wierzchnia warstwa, naskórek, składa się z komórek naskórka nazywanych korneocytami. Korneocyty są w taki sposób ułożone, że moglibyśmy sobie wyobrazić cegły, które są na budynku, a pomiędzy nimi znajduje się cement, czyli tutaj on pełni funkcję kleju. I podobnie w skórze, tym cementem w skórze będzie płaszcz hydrolipidowy skóry, który jest utworzony między innymi przez ceramidy, lipidy, kwasy tłuszczowe. Płaszcz tworzy barierę i on ochrania przed przeznaskórkową utratą wody. Płaszcz hydrolipidowy ma pH kwaśny i chroni przed wszelkimi drobnoustrojami, bakteriami, wirusami, grzybami, jeżeli oczywiście wszystko funkcjonuje prawidłowo.
Zapewne każdy z nas w ciągu swojego życia doświadczył już uszkodzenia bariery skórnej. Łatwo dochodzi do uszkodzenia zimą, przy niskich temperaturach, przy suchym powietrzu i również przy nasilonym wietrze, który również przesusza powierzchnię skóry. Możemy sobie te, nawet to porównać do prania, które wieszamy na zewnątrz, gdzie pranie schnie dużo szybciej w momencie, kiedy jest wiatr, niż jak go nie ma. No, na pogodę nie wpłyniemy, ale są różne sytuacje, na które sami już możemy wpłynąć. Przede wszystkim należy unikać drażniących środków do mycia skóry, na przykład zasadowych mydeł. Najlepiej, kiedy środek myjący ma P H około pięciu, zbliżone do pięciu. P H naszej skóry jest kwaśne i dzięki temu ono zabija albo unieszkodliwia bakterie i inne drobnoustroje, które próbują dostać się w głąb skóry, żeby w ogóle przekroczyć tą naszą barierę i zainfekować organizm, jeżeli nie, nie samą skórę. Często przeprowadzane peelingi chemiczne czy też enzymatyczne uszkadzają barierę skórną. Środki do przeprowadzenia peelingów są już tak dostępne ogólnie, że niektóre osoby złuszczają sobie skórę nawet dwa razy dziennie. Przy podrażnieniach stosują sterydy na twarz, żeby ten stan złagodzić, ale to tylko działa do czasu. Takie postępowanie prowadzi do powstania błędnego koła, gdzie nie możemy wyjść z naszych nieprawidłowych rytuałów, a gdy próbujemy, to stan naszej skóry drastycznie się pogarsza. Sięgamy wtedy po coraz silniejsze środki. Nie możemy sobie z naszą skórą poradzić. Jeżeli należysz do osób, które oczyszczają skórę twarzy kilka razy dziennie, postaraj się ten proces ograniczyć. Oczyszczaj cerę raz dziennie i pamiętaj o tym, żeby używać letniej wody, nie gorącej, ani też nie lodowatej. Skóra nie lubi skrajnych temperatur. Nie używaj ostrych gąbek czy jakichś skrobaczek i innych takich ostrych przyrządów do, do zdzierania powierzchni naskórka i jego ochronnej warstwy. Również jeżeli jesteś osobą, która stosuje liczne kosmetyki do pielęgnacji skóry, jesteś wtedy bardziej narażony, narażona na uszkodzenie powierzchni naskórka. Pozwólmy naszej skórze trochę odetchnąć i dać jej okazję, żeby mogła się zregenerować. Ograniczmy ilość stosowanych kosmetyków. Najprostszy sposób jest najlepszy.
Kiedyś jeszcze na początku mojej kariery zawodowej zastanawiałam się, w jaki sposób usunąć chirurgicznie jakąś zmianę nowotworową na skóry, na skórze pacjenta, żeby osiągnąć dobry efekt kosmetyczny. I jeden mądry chirurg odpowiedział mi na to moje pytanie tak: zawsze najprostszy sposób jest najlepszy. I tak jest we wszystkim. Stosujmy najmniejszą ilość kosmetyków, nie podrażniajmy naszej skóry, tylko wybierajmy takie kosmetyki, które są dla niej najlepsze. Zdrowa skóra ma zdolność zadbania o siebie z niewielką naszą pomocą, więc postępujmy tak, aby ją wspomóc, a nie jej szkodzić. Odbudowa skóry ciągle trwa. Naskórek nasz odbudowuje się mniej więcej co dwadzieścia osiem dni, czyli można by powiedzieć, co miesiąc mamy nową skórę. Czyli można było sobie tak pomyśleć, ile my mamy szans w ciągu życia, żeby tą naszą skórę naprawić. I to z mojego punktu widzenia jest niezwykle ciekawe, ponieważ jednak nasza skóra jest coraz starsza. Odnawia się co miesiąc, a my się starzejemy niestety. Zastanówcie się, dlaczego tak się dzieje, a w najbliższym czasie przygotuję odcinek o procesie starzenia się skóry, o wszystkim, co tam się dzieje, albo o najważniejszych procesach, jakie tam zachodzą, dlaczego tak właśnie jest, że się starzejemy. Co na to wpływa? Dlaczego właśnie tak z wiekiem wyglądamy i co możemy zrobić, żeby spowolnić starzenie, a czego się zrobić nie da i dlaczego nie? Tutaj będziemy potrzebowali trochę anatomii, także wszystko dokładnie wyjaśnię. Ale wracając do naszej bariery skórnej. Jakie są objawy uszkodzonej warstwy hydrolipidowej? Po pierwsze jest rumień, czyli tak zwane zaczerwienienie. Skóra jest sucha, może wystąpić drobnopłatowe łuszczenie na powierzchni skóry. Poza tym może wystąpić podrażnienie skóry, a nawet takie uczucie pieczenia czy palenia. I co jeszcze? Wpływ może mieć na zaburzenie naszej bariery skórnej, rozdrażnienie albo po prostu stres. Podwyższony poziom kortyzolu, hormonu, który wydziela się do krwi, gdy jesteśmy rozdrażnieni czy zestresowani, będzie źle wpływał na stan naszej skóry. Do zaczerwienienia może dojść nagle, ale jak sobie wyobrazimy dłużej trwającą sytuację stresową, na przykład która trwa kilka dni, to co zazwyczaj usłyszymy od znajomych? Wyglądasz na zmęczoną, czy wyglądasz na zmęczonego, musisz odpocząć. A to po prostu nasza skóra powoduje, że my tak wyglądamy.
No właśnie, nasza skóra jest zmęczona nadmiarem bodźców. Wymieniłam tutaj różne czynniki zewnętrzne, które wpływają na barierę skórną. A jakie są czynniki wewnętrzne? No przede wszystkim to będą choroby skóry typu atopowego zapalenia skóry czy łuszczycy. Mogą też być choroby ogólnoustrojowe w postaci niedoczynności tarczycy, niewydolności nerek czy też cukrzycy. Przyczyn może być wiele, w tym też różne przyczyny jatrogenne, czyli wynikające z medycznego uszkodzenia skóry. Czasem zastanawiamy się, dlaczego na przykład perfumy czy inne kosmetyki, które nigdy nas nie uczulały, nagle nas podrażnią. I właśnie mogło to nastąpić w momencie, gdy bariera skórna została uszkodzona i my wtedy zastosowaliśmy ten nasz ulubiony perfum czy właśnie kosmetyk i on wywołał taką reakcję. Uszkodzona bariera skóry będzie też zaostrzała różne dermatozy, czyli na przykład jeżeli mamy trądzik różowaty, to przy uszkodzonej barierze skórnej również dojdzie do nasilenia zmian w przebiegu tej choroby. Gdy stan Twojej skóry jest faktycznie zły, odstaw wszystkie kosmetyki, pozostawiając sobie tylko delikatny środek do mycia i nałóż sobie na twarz czy na dłonie najzwyklejszą wazelinę. Gdy skóra się poprawi, możesz wrócić do swoich kosmetyków. Co stosować poza tym, gdy nasza skóra jest uszkodzona? Humektanty, czyli czynniki wiążące wodę, czynniki zatrzymujące wodę w naskórku, środki okluzyjne. Według Międzynarodowego Słownika Składników Kosmetycznych istnieje ponad sto dwadzieścia pięć substancji określonych jako humektanty i około dwieście substancji o właściwościach higroskopijnych. Czego zatem szukamy w składzie naszych kremów, środków myjących czy balsamów do ciała? Opowiem w kolejnych odcinkach. A na zakończenie jedno z moich ulubionych powiedzeń, to jest akurat cytat Hipokratesa, ojca medycyny, primum non nocere. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!